Cześć. Często słyszę: Pani Agnieszko, nie maluję oka, bo moja okolica oka jest porana zmarszczkami, bo moja okolica oka jest przesuszona. Co mam zrobić? Na tym filmiku pokażę Ci, a jakiego produktu użyć, tak żeby widzieć rezultaty długofalowo. Serdecznie pozdrawiam. Mój patent na to, aby makijaż wokół oka wyglądał pięknie, nawet dla cery czterdzieści pięć plus, odpowiednie nawilżenie. Odpowiednie nawilżenie takim oto kremikiem.
Don't know what's on your mind.
Kremik, e, z serii Time Wise marki Mary Kay.
Me come for have a good time. Me want you want your waistline. Me want you shake your behind.
Niewiarygodne, żelazko wygładzające, e, wokół oczu.
I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good.
Tak to nazywam, tak nazywam ten produkt z kompleksem trzy D Time Wise, który wygładza, rozjaśnia okolice oka, spłyca zmarszczki i przede wszystkim nawilża.
This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright.
Dzięki specjalnemu kompleksowi i wyciągowi z alg, e, daje dwunastogodzinne nawilżenie. Twoja okolica oka automatycznie się, em, liftinguje, automatycznie jest nawilżona, podkład, korektor pięknie wyglądają, Twoje oko jest rozjaśnione, spojrzenie jest młodsze, serdecznie polecam.